Hold up.
A z tej strony Manoja, dzisiaj jesteśmy w Brawl Stars i dzisiaj wbijemy sobie 19 tysięcy pucharków. Wiem, wiem, przepraszam, że nie było mnie aż tylu dni, ale dzisiaj weszła aktualizacja i po prostu jest super. Mamy tutaj Brawl Passa, ja niestety go nie mam, ale nie wiem, zobaczę. Może sobie kupię, wątpię, ale okej. Są nowe super, a muszę stworzyć drużynę. To zróbmy tak, o nie, zróbmy tak, zróbmy friend, nie friends, tylko chat. I zobaczcie, jakie tu są super emotki, wszystkie czaty. No i jest oczywiście nowy brawler, Gale. No super jest, naprawdę. On ma taki super atak bardzo fajny, który mi się podoba. No zobaczycie. Tylko muszę sobie nabić tego ulta. Dobra, jest tutaj i to tak odpycha i też zadaje trochę obrażeń, więc super. I tu jest połączony Epic z mitykiem i legendarnym brawlerem, ale niestety to się dropi jako legendarny, więc mam znowu duże szanse. Już wam teraz pokażę, jakie ja mam szanse w ogóle. Mam 1 0.1356, więc to jest nawet spoko. Chyba nigdy tyle nie miałem, chyba że jak dropiłem Sandiego. No to co, zagrajmy sobie z Sproutikiem może na Brawl Ballu. Też to brakuje mi 4 pucharków, więc zagramy sobie trochę więcej gierek niż powinniśmy. Bo oczywiście wszedł ten nowy Bull skin też. Ja już go sobie odebrałem. No co, no ciśniemy. Aha, no fajnie, że ta Rosa już strzeliła. Nawet nie zdążyłem sobie ultem nabić, a ona już strzeliła. No więc no ogarnia w sumie ta Rosa. Chyba. Dobra, chyba trzeba będzie blokować. Ale mi się udało, no nieźle. Dobra, o nie, chyba zginę. <laughs> Zostawiła mnie, no śmiesznie w sumie trochę. Chociaż nie wiem, co bym wybrał na miejscu tej szelki. To będzie drugi gol, nie. Ale tu jest Nita.
I tu jest Bull, który chyba ma lagi. Ale oczywiście chciałem to nagrać dla was wcześniej, ale były takie lagi, że po prostu nie mogłem wejść nawet. Teraz jest 17, a aktualizacja, jak ja weszłem, to wszedłem, to była chyba o 13:40, ale po prostu były takie lagi, że nie mogłem wejść po prostu do Brawla, nie? Próbowałem wszystkiego. No i niestety nie weszłem i weszłem już od, no, z godzinę już sobie gram. I wszedłem tu tak testowo, nawet całkiem wykonałem wszystkie questy, czyli te zadania. Więc no, dzisiaj mam nadzieję, że jeszcze wbiję El Primo na 25. To będzie moja pierwsza postać. Oczywiście jak to zrobię, to też nagram dla was odcinek z tego, ale chciałem to wbić z Crowerem. No i wbijaliśmy i Crower się chyba wkurzył i niestety wyszedł. No więc taki minusik. No spoko, no jak się wkurzył, no też się czasami wkurzam, no co, no trzeba to zaakceptować. To jest wynik 1-1. Ja mam w ogóle 20 HP, co jest najśmieszniejsze. Mam nadzieję, że to wygramy, bo chcę już od razu wbić, a nie grać milion gierek. Ale chyba tego niestety nie wygramy. Ajajaj, niedużo zabrakło. Ale teraz zagramy sobie, myślę, że... Ale w ogóle super są te animacje. O, dobra, hi mu powiemy i dawaj gościu zadymkę. No life, pozdrawiam. Jaki nick, Boże. No, dawaj, dawaj gościu. No, dalej. Dobra, zagrał, więc my też sobie zagramy. Dobra. Jesteśmy znowu kiełkiem, bo na nim mam chyba najmniej teraz. <laughs> Po tej przegranej mam najmniej. Ale dzisiaj między innymi zagramy sobie jeszcze Bullem. Zagramy Pam, bo się też wygląd jej zmienił, remodel był tutaj planowany i tak zrobili. Już od dosyć dawna ten remodel był. Dobra, no ten ult był taki sobie.
Dobra, tu jest ten ból. W ogóle się nie spodziewałem, że ten gościu strzeli. No ale co, no jest 0-1, 1-0 w sumie dla nich. No kurde, coś mi dzisiaj nie idzie w tą zadymę. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jakie mieliście questy na postacie. Bo ja miałem na Broka, żeby zrobić 24 fragi i na Emz, żeby zadać 180 tysięcy obrażeń. W sensie tych punktów, nie? No i sobie to wykonałem. Miałem też, żeby wygrać 3 razy Gem Graba i żeby wygrać 3 razy zadymę. No kurde, coś nam nie idzie. Bardzo nam nie idzie. Dobra, tutaj sobie podaję w przód. Nie zabiłem tego Broka, to słabo. Dobra, tutaj będę próbował strzelić. A, ładny stun tego Franka. No dobra, to wchodzi, więc jest już 1-1. Tu ten Brock ultuje. Nie wiem, dlaczego nie mam dźwięku w ogóle. Czasami tak mam właśnie, że nie ma dźwięku, więc proszę nie pisać, że nie mam dźwięku. Dobra, fajnie to było obronione na kurde linii końcowej. Dobra, ten ból chyba będzie chciał mnie podjechać. No, <laughs> super to jakoś nie było, że mnie podjechało, no ale no co. Ten Daryl. Ja blokuję, żeby na mnie strzelił. Dobra, i to się opłaciło. No ale teraz nam strzelą, więc ten odcinek też będzie trochę dłuższy, bo widzę, że już mam 7 minut. To my sobie może odłączymy od tego gościa i zagramy Hot Zone'a, bo jeszcze Hot Zone'a nie grałem akurat. To zagrajmy w sumie Pam. W ogóle teraz ta animacja jest spoko do tej Pam właśnie. I ta jej wieżyczka. Podoba mi się to, podoba. No dobra, pierwszy raz gram Hot Zone'a w tym roku. O nie, ale mnie obiła ta Max. Niestety nie przyjąłem. I tak jak widzicie w lewym górnym rogu, teraz się liczą procenty, a nie po prostu nie gra się na czas. No to jest takie... Wolałem starą wersję chyba.
No ale to też nie jest najgorsze. No fajnie, że się w tej aktualizacji dużo zmieniło. My już tu mamy 60%, więc naprawdę dużo. Dobra, ten Colt tu no niewiele zdziałał. Oni mają dopiero 28, a my przejmujemy na dwie bazy. No już mamy 90, to będzie easy win. Nawet nie nabiłem ulta, żeby wam pokazać wieżyczki. Nie wiem, może zdążę. Dobra, postawiłem wieżyczkę. O, zobaczcie. Przez chwilkę było widać. No co, no. To nie było tak, jak chciałem to pokazać, ale teraz już sobie na spokojnie przejmiemy to. No i najsik. Wygrane. Dobra, ile teraz będziemy mieli pucharków? W ogóle zobaczcie tą animację. Jakie to jest świetne. No to zagramy sobie teraz może... A jeszcze raz Hot Zone'a. Spodobało mi się nawet. Też jak mówiłem, wolałbym, żeby to się na punkty liczyło, ale tak, to jest super. Ogólnie też jest fajne to, że jak dwie, o, jakieś lagi, jak dwie drużyny są w jednym, ktoś do mnie dzwoni, dobra. Jak dwie drużyny są w jednym kółku, to po prostu... Dobra, poczekajcie, chyba ktoś się do mnie dobił, więc robię cięcie. Ostatni leci skin do Bulla. Nazywa się on chyba Super Barbarian Bull King? Nie, nie wiem. Ale jakoś się nazywa. Nie pamiętam dokładnie. Ale coś tam King. Bo on ma koronę. Aha, no fajnie, że nam strzelili. No mam nadzieję, że to już będzie ostatnia. No tamtej gierki z drugiej spam z Hot Zone'a wam po prostu nie pokażę. No co, no. Nie zagrałem jej. Wygraliśmy tam, ale niestety los tak chciał, że do mnie ktoś zadzwonił i po prostu nie dodało mi za to pucharków. No cóż, ej, w ogóle co to było, że ten 8-bit się teleportował i nie zniszczył swojego działeczka? To było dziwne. No teraz jest dużo błędów, tutaj już trickshot leci. No jakbym tego nie trafił, no to no to dobrze by ze mną nie było, no ale co, no mamy równiutko 19 tysięcy pucharków, tu wam pokażę, że to jest moje najwyższe. No i co, w tym odcinku to było na tyle, dzięki za oglądanie do końca, no i cześć.